Cześć! Dziś podzielę się z Wami wiedzą na temat radzenia sobie z impotencją oraz odzyskiwaniem pewności siebie. To ważny temat, którego nie należy unikać. Po pierwsze, zrozumieć przyczyny. Impotencja może wynikać z problemów fizycznych, takich jak cukrzyca, nadciśnienie czy miażdżyca, ale również z przyczyn psychicznych, takich jak stres czy lęk. Dlatego warto udać się do specjalisty, który pomoże zdiagnozować źródło problemu. Drugi krok to leczenie. Jeśli impotencja ma podłoże fizyczne, lekarz może zlecić leki, które pomogą w odzyskaniu funkcji seksualnych. W przypadku przyczyn psychicznych terapia indywidualna lub partnerska może przynieść ulgę. Trzeci krok to zmiana stylu życia. Należy dbać o zdrową dietę, regularne ćwiczenia, kontrolować stres oraz unikać używek, takich jak alkohol i tytoń. Czwarty to komunikacja z partnerką. Szczera rozmowa o swoich obawach może pomóc w odzyskaniu pewności siebie i zrozumienia swoich potrzeb. Ostatni, piąty krok to cierpliwość. Odzyskanie zdolności seksualnych może zająć czas. Daj sobie przestrzeń na naukę, bądź wyrozumiały i pamiętaj, że sukces nie przychodzi od razu. Pamiętajcie, impotencja to problem, z którym można sobie poradzić. Nie krępujcie się szukać pomocy u specjalistów i pamiętajcie, że odzyskanie pewności siebie jest kluczem do lepszego życia seksualnego. Trzymajcie się zdrowo i do następnego razu.